Jacku, jesteśmy dzisiaj na otwarciu twojej kancelarii. Mm, Intryguje mnie to, dlaczego są to Książenice.
Dlatego Książenice, że od roku mieszkam w tej miejscowości, dużo się reklamuję na Instagramie, na Facebooku. Dzięki temu, że zamieszczam artykuły Rzeczpospolitej, bardzo dużo osób pyta mnie o różne usługi doradcze i stwierdziłem, że już jest takie zainteresowanie, że czas otworzyć filię właśnie w tej miejscowości. Miejscowość być może nie jest za duża, ale obok są Gronic, Grodzisk Mazowiecki, Błonie i bardzo dużo pozyskałem klientów właśnie w tym miejscu.
Miejsce jest rzeczywiście specyficzne, ma swój charakter i, i tak naprawdę jak rozmawiałam z kolegą, który pomógł ci tutaj mm, całość tą przygotować, to chyba jest jedyne w swoim rodzaju w Polsce, bo jeszcze nie spotkałam się, żeby pora- połączyć kancelarię, kancelarię doradztwa podatkowego z y, tak naprawdę ze sztuką i kulturą.
Tak, to prawda. To jest chyba pierwsze miejsce w Polsce, gdzie jest i Kancelaria Doradztwa Podatkowego, jest i biuro rachunkowe, kadry, płace, szkolenia. Z racji tego, że jestem szkoleniowcem, wykładam na studiach M B A, B H P, a tak jak powiedziałaś, jest i sztuka, e, malarstwo.
Mhm.
W tym miejscu tak naprawdę klient może zakupić bardzo dużo usług i myślę, że tak, to jest takie jedyne miejsce chyba w Polsce.
Czyj to był pomysł?
E, to pomysł tak naprawdę być może był wspólny, nie wiem, ciężko mi to teraz stwierdzić, ale jak zobaczyłem, że logo, które właśnie namalował Arkadiusz Drawc dla mojej kancelarii, stwierdziłem, wow, to jest coś pięknego.
Mhm.
Mówię, Arek, rysuj kolejne obrazy, bo to są piękne obrazy.
Mhm.
Jak wiemy, jest artystą i jego obrazy się sprzedają chociażby w Desie, więc to naprawdę tworzy całość.
Mhm.
Stwierdziłem, Arek, masz swoją kolekcję, przyjdzie klient, niech będzie właśnie takie miejsce, showroom, gdzie będzie można właśnie też i twoje usługi zakupić. I myślę, że to właśnie jest miejsce, gdzie nie idzie się do typowego biura, gdzie tylko podpisuje się dokumenty, wychodzi się, tutaj można wypić kawę, można porozmawiać, obejrzeć obrazy, rzeźby.
Mhm.
No myślę, że to jest ciekawe miejsce.
Mhm. Nie no, niewątpliwie, bo ja sama powiem ci, że jestem pod dużym wrażeniem. Wczoraj też byłam na jakimś fajnym y, wydarzeniu kulturalnym, natomiast to dzisiaj to mnie rzeczywiście zaskoczyło kompletnie, bo nigdy bym sobie nie połączyła tych trzech jakby biznesów w jeden. Także gratuluję pomysłu i życzę naprawdę dużo, dużo cierpliwości, bo pewnie tego też potrzeba, ale i powodzenia.
Dziękuję pięknie. Dziękuję.
Dziękuję.